Na swoim blogu napisałeś taki ciekawy artykuł i napisałeś takie, takie ciekawe zdanie, że, ono, że na temat networkingu. O, twojej, o sile twojej marki świadczy również sposób, w jaki budujesz sieć swoich kontaktów, a także proponujesz współpracę. Dobrze prowadzony networking działa w myśl zasady dobro, które czynimy, prędzej czy później do nas wraca. No powiem szczerze, że nie przypuszczałem, że ktoś, kto się zajmuje employer brandingiem, tak o networkingu wprost napisze i słowa z moich ust wyjęte, także jestem bardzo, bardzo to zbudowany. Powiedz właśnie, jak to jest, jak, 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 jak ta twoja przygoda z networkingiem się zaczęła i jak ona się rozwija, bo przypuszczam, nieprzypadkowo o tym napisałeś.
No z pewnością. Przede wszystkim teraz gratulacje dla ciebie za porządny research, za odwiedzenie mojego skromnego bloga. <laughs> Tak, brawo, brawo, <laughs> zasłużone.
Dziękuję, dziękuję.
Jeszcze korzystając z okazji, raz jeszcze chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Jesteśmy na Akademii Rekomendacji, jestem tutaj z polecenia Andy'emu Samu, który jest tutaj właśnie na sali.
Tak.
Wcześniej go nie było, więc wielkie brawa dla Andy'ego.
Tak, bo próbował wejść i mu nie wyszło, bo tak tu niełatwo się dostać, jak wiecie, ale udało się, tak, dał radę.
Jeżeli chodzi właśnie o mój kontakt, tak jak wspominałem, w dwa tysiące ósmym roku ja jeszcze pracowałem w takiej firmie P C M, nie wiem czy kojarzysz, usługi marketingu bezpośredniego, duże call center. Ja tam zaczynałem pracę w dziale H R, rekrutacje masowe, zatrudniałem mnóstwo ludzi i potem właśnie miałem sytuację, gdzie na ulicy ktoś mnie zaczepiał, o Jacek, rekrutowałeś mnie, tych osób było kilkaset i po prostu to, to myślę, te pierwsze doświadczenie rekrutacyjne, sam fakt, że miałem do czynienia z dużą liczbą osób na takich właśnie rekrutacjach, że ja im, no można powiedzieć, dawałem pracę, byłem tym, tym takim pośrednikiem pomiędzy nimi a, a pracą. Kontakt z tobą właśnie na kongresie kadry nowoczesnej firmie w dwa tysiące ósmym roku, gdy zacząłeś mówić o networkingu. Ja wtedy faktycznie mm, podszedłem do ciebie, ale to mówię, byłem mocno początkujący, więc nie dałem się pewnie zapamiętać, zabrakło tego follow-upu, jak to się ładnie mówi, czyli tego dalszego kontaktu, gdzie się poznaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Ale jakoś tak przez lata y, można powiedzieć, że trochę odłożyłem ten temat, networking, fajna rzecz i tak dalej. Natomiast y, w trakcie mojej pracy w H R-ze, ja wiem, że może powiem coś takiego bardzo, co jest banalne i jest truizmem, ale Chyba niesamowicie dużą rolę odgrywały i będą odgrywały właśnie te relacje. Sposób, w jaki je budujemy. Ja pracując w sprzedaży, w pozyskiwaniu klientów i właśnie później utrzymywaniu z nimi relacji, żeby chcieli wracać, żeby chcieli zamawiać więcej usług Golden Line, żeby byli oczywiście z tego zadowoleni. Uświadomiłem sobie przez te kilka lat, że mam wielu klientów, z którymi właśnie współpracuję od dłuższego czasu, którzy cenią przede wszystkim mnie nie tylko za to, że pracuję w takim, a nie innym miejscu, nie tylko, że mają takie, a nie inne rozwiązanie. Oczywiście to rozwiązanie musi być skuteczne, efektywne i sama relacja nie wystarczy, ale ja im daję dodatkową wartość na takiej zasadzie, że właśnie podpowiem, gdzie na przykład pójść na ciekawe wydarzenie branżowe, gdzie przeczytać coś ciekawego, zainspirować się, na jaką konferencję właśnie pójść, nie tylko H R-ową, żeby wdrożyć sobie pewne rzeczy do działania H R-u, który musi być interdyscyplinarny, czyli po prostu chłonąć inspiracje z, z różnych dziedzin.
Usługi to
I ja sobie uświadomiłem po prostu, to przyszło stosunkowo niedawno, że dzięki tym relacjom, mówiąc w cudzysłowie, wygrywam, że ci klienci do mnie wracają, ja faktycznie jestem pytany o zdanie w różnych, w różnych dziedzinach, że spotykamy się właśnie na różnych wydarzeniach, wracamy do siebie. I jeszcze jedna rzecz a propos tego dobra, że faktycznie, tylko mówię, to, wyma- to wymagało ode mnie dużo czasu. Moje początki właśnie networkingowe były na takiej zasadzie, idę na konferencję, rozdam jak najwięcej wizytówek, od razu opowiem, jakich to fajnych usług i produktów nie mamy. To była bardzo, jak wiemy, dokładnie, dokładnie tak, nazwijmy rzeczy po imieniu, natomiast uświadomiłem sobie, że faktycznie ludzie przede wszystkim chcą, ważna jest umiejętność właśnie takich small talków, to co ty podkreślasz, porozmawiać o totalnie różnych, o różnych innych sprawach, tak, nie wiem, jak dojechali na konferencję, co ciekawego wydarzyło się na świecie, może jakieś wydarzenie miało miejsce i uświadomienie sobie, że po tych latach człowiek właśnie się uczy przez lata doświadczenia, że ktoś, kto gdzieś tam mnie kojarzy właśnie z jakiegoś wydarzenia, wraca do mnie i potrzebuje ode mnie pomocy, a ja wcześniej tej pomocy mu, uwaga, kilkukrotnie udzieliłem, bo to też w moim mniemaniu, tutaj znowu pewnie będziemy się zgadzali, fajnie jest udzielić tej pomocy może nie raz, ale dwa razy, trzy razy.
naiwne i mało profesjonalne podejście.
To są takie punkty styku, jakbym, ja bym powiedział, z nami jako marką osobistą, czy jakąkolwiek marką konsumencką, marką pracodawcy, że człowiek w dzisiejszym świecie potrzebuje jednak kilka razy, nie wiem, poznać, dotknąć, wzmocnić, zobaczyć, zobaczyć człowieka, później sprawdzić właśnie, jakiego on ma bloga, co on tam pisze, jak ma uzupełniony profil na Golden Line na LinkedInie, czy jeszcze jakieś inne rzeczy o nim wyskakują.
Tak, też. Wzmocnić ten, tą relację, podtrzymać, podtrzymać tą relację.
Być może znowu go zobaczymy, widzimy, aha, znowu jest na jakiejś konferencji branżowej, yy, widocznie człowiek coś tam zna się na, na rzeczy, o, być może jest na scenie, występuje, więc tak.
Widać jest ekspertem, widać
Już doszedł do takiego poziomu, przed chwilą siedział na widowni. Więc y, to są te rzeczy, które uświadamiały mnie i bardzo teraz, szczególnie w kontekście prowadzenia własnego, współprowadzenia biznesu, ogromnie się przekonuję o tym, że ci klienci, z którymi przez lata współpracowałem, oni po prostu do mnie wracają. Pamiętają i robimy nowe, wspólne, ciekawe rzeczy, pojawiają się różne inicjatywy. Między innymi jestem tutaj, moja skromna osoba, mamy okazję rozmawiać e, dzięki też naszym wspólnym znajomym i to y, jest to, mówię, znowu coś banalnego, co powiem, działa naprawdę długofalowo. Nazwałbym to po prostu maratonem. Nie jesteśmy Usainem Boltem na olimpiadzie w Rio, nie bijemy rekordu na setkę.
sprinterami, tak jest.
To nie jest ta dyscyplina sportu, tylko właśnie networking, budowanie marki to jest naprawdę cierpliwość, wytrwałość i efekty, pierwsze efekty wyraźne mogą przychodzić po dwóch, trzech latach albo więcej.
Mhm. Słuchaj, to co my tutaj robimy, to staramy się zbudować customer experience, czyli staramy się też pokazać różnym firmom, które organizują eventy, konferencje, seminaria, jak ważne jest to, że kiedy klient wchodzi na, na taką część networkingową, taki open networking, taką sesję networkingową, to rzeczywiście ktoś się nim zajmie, go przedstawi, pomoże. I ty yy, zajmujesz się candidate experience, czyli takim trendem w employer brandingu, w rekrutacji. Na czym to polega? Ja w tej branży jestem od dziewięćdziesiątego czwartego roku, <clears throat> więc też już parę indiańskich tygodni, jak to sobie żartuję. I zawsze był ten problem, że kandydaci byli sfrustrowani, że, że gdzieś tam nie ma jakiegoś tego follow-upu, ten customer experience nie jest za specjalny. Jak to w tej chwili wygląda? Jaki jest trend?
No przede wszystkim warto powiedzieć, że tak jak wcześniej rozmawialiśmy, ja w ramach Lightness działam z dwiema osobami. Właśnie jedna z moich wspólniczek, Zyta Machnicka, ona to będzie trzy lata temu uruchomiła bloga właśnie o nazwie candidate experience kropka p l. Swego czasu wiem, że jeden z dostawców usług rekrutacyjnych, może nie będę wchodził w szczegóły, ale był zainteresowany wykupieniem tej domeny, bo jak pokazuje życie i praktyka, pełna zgoda, że temat związany z frustracjami kandydatów, tym, że nie otrzymują odpowiedzi, właśnie informacji zwrotnej, że to się wydłuża, jest pewnie stary jak świat od momentu, kiedy rekrutacja przybrała pewne ramy. Natomiast mniej więcej właśnie dzięki mojej wspólniczce jest to naprawdę osoba, która bardzo, bardzo inspiruje. Widzimy coś takiego, że jest to, jest to pojęcie, które odnosi się, zaczyna się odnosić do tych twardych realiów biznesowych, to znaczy pojęcie, które oznacza, że traktujemy, chcemy traktować naszego kandydata tak, jak byłby naszym klientem w tym całym procesie rekrutacji. I znowu wracamy tutaj do różnych punktów styku. Zwróćcie Państwo uwagę, że kandydat, zanim podejmie decyzję, żeby dołączyć do Państwa organizacji, żeby zaaplikować na przykład na daną ofertę, czy nie wiem, podejść do stoiska na targach pracy, cokolwiek, On ma mnóstwo możliwości wcześniej, żeby zobaczyć w ogóle, czy warto do tej organizacji dołączyć. On widzi, oczywiście może zapytać swoich znajomych, jako takie nieocenione źródło poleceń, jak się w danej firmie pracuje. Może sprawdzić opinie na forach, są profile pracodawców na Golden Line, opinie na GoWorku i w różnych tego typu miejscach. Wejdzie sobie na przykład na, na Państwa zakładkę karierę, jeżeli jest w ogóle ta zakładka kariera, i zobaczy, czy faktycznie ma tam aktualne oferty pracy, wie coś więcej o tej firmie. Zobaczy sobie właśnie, jak wyglądają ogłoszenia, czy one mówią jego językiem, odpowiadają na jego potrzeby. W końcu, jak już dojdzie do rekrutacji, samo spotkanie rekrutacyjne, profesjonalizm rekrutera, przygotowanie, to czy kandydat wchodząc, też od pewnego czasu używam takiego określenia, czy wchodząc do recepcji, do biura państwa firmy, czy on widzi panią, która wzrokiem mogłaby otwierać radzieckie konserwy, czy też faktycznie widzi osobę, która jest uśmiechnięta, ciepło nastawiona, pierwsze wrażenie, już na poziomie powiedzmy recepcji ten employer branding budujemy i później sama rozmowa, tak? Ile się słyszy o bezsensownych pytaniach rekrutacyjnych, typu e, jesteś złotówką w sokowirówce, e, sokowirówka jest uruchamiana, co się, co się dzieje, tak? Od tych, od tych standardów w cudzysłowie e, się odchodzi, natomiast jest to nic innego jak suma wrażeń kandydatów, zarządzanie sumą wrażeń tych kandydatów, a używając twardego wskaźnika biznesowego, jest już trzecia edycja eRecruiter jest inicjatorem koalicji Przyjazna Rekrutacja, która skupia firmy, które właśnie o te wrażenia kandydatów chcą dbać. I ostatni raport pokazuje, że uwaga, pięćdziesiąt osiem procent osób, które ma negatywne doświadczenia związane z rekrutacją, zmienia swoje nastawienie zakupowe do produktów lub usług danej firmy. Więc to już jest naprawdę konkret, gdy już zaczęto to mierzyć, wcześniej można było o tym oczywiście mówić, teraz mamy internet, mamy różne badania, raporty. Okazuje się, że przychodzi taka osoba z rekrutacji z H R-u do biznesu i mówi, słuchajcie, my będziemy tracili albo już tracimy ileś tam tysięcy złotych albo miliony złotych poprzez to, że kandydat, nie o to chodzi, że nie dostanie się do, do państwa organizacji, ale że nie otrzymał informacji zwrotnej. Większość firm takiej informacji zwrotnej nie, nie udziela, albo zbyt długo ten proces trwał i to wszystko później powoduje, że on do marki danej, czyli mamy wymiar rekrutacyjny, tak, że tracimy kandydata, a dwa, mamy wymiar ten sprzedażowy, biznesowy, że on prawdopodobnie nie, nie skorzysta z naszych usług.
Do produktów danej marki, tak. Dwa. Jakiemu procentowi ludzi o tym powie? Tam też widziałem w tym raporcie, jest tam chyba z pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent ludzi też od te.
Tak, około, około sześćdziesiąt procent. Tam tych procentów jest, jest wiele. Ten raport jest bardzo obszerny, polecam, można go sobie też pobrać, jeżeli ktoś jest zainteresowany, też służę, służę pomocą i można się wymienić kontaktami. Ale on zwraca uwagę naprawdę na mnóstwo, mnóstwo rzeczy. My możemy tutaj sobie opowiadać o haśle employer branding, że jest to właśnie jakaś koncepcja, jakaś strategia, która wymaga po prostu nie wiadomo jakich działań, ale tak naprawdę ludzie potrzebują, oczekują normalności i to są podstawowe rzeczy, informacja zwrotna. Niezależnie czy jesteśmy kandydatem, czy jesteśmy pracownikiem, zwróćcie Państwo uwagę, że też dzisiaj z jedną z pań mieliśmy okazję na ten temat rozmawiać, że coraz częściej odchodzi się od okresowych ocen rocznych. To już powoli staje się przeżytkiem. Mamy, mamy też nowe pokolenia, które też nieco determinują, obligują management do, do zmiany, które potrzebują takiego feedbacku na przykład raz na kwartał, żeby widzieć, czy w dobrym kierunku idą i po drugie, czy ta ich praca ma sens. Bo ludzie, jeżeli mówimy o różnych oczekiwaniach, chcą wiedzieć, że ta robota, w cudzysłowie, którą wykonują, ma faktyczny sens, że nawet jeżeli coś wklepują do Excela, że faktycznie z tego będzie ciekawy raport, który zostanie wykorzystany, a oni dalej poprowadzą jakiś inny projekt.
To jest szok w ogóle, bo w takim razie jestem milenialistą, dlatego że jak w S A P-ie, pamiętam, pracowałem i mi mój szef nie zrobił oceny okresowej po roku, to powiedziałem, że się zwalniam z roboty, bo ja sobie nie wyobrażam, żebym ja nie dostał informacji zwrotnej, bo chcę być coraz lepszym handlowcem, prawda, a tutaj nie mam, a on wymigiwał się przez parę miesięcy i rzeczywiście odszedłem po półtora roku, między innymi dlatego, że właśnie ten okres za długo to trwało. Mówię, inni już kwartał, a ja półtora roku.
Czy wyznaczyłeś już pewien kierunek jakiś czas temu? <laughs>
Dobrze, powiedz mi, jak wyglądają social media, bo my tutaj mówiąc o, o networkingu, mówimy o tym w realu, który, który tutaj praktykujemy co miesiąc, ale też mówimy oczywiście, zachęcamy do tego, żeby te punkty styku świadomie nimi zarządzać, prawda? My po tym naszym spotkaniu wysyłamy maila, gdzieś na LinkedInie, na, na Facebooku się, na Facebooku ja troszkę mniej, bo uważam, że tutaj spotkamy się ta, bardziej w takim anturażu biznesowym i dla mnie LinkedIn czy Golden Line są tymi bardziej profesjonalnymi miejscami. Jak wygląda właśnie te, te, ten employer branding i jeżeli chodzi o social media, jak, jak tutaj te twoje doświadczenia, jakbyś tak kilka zdań mógł powiedzieć?
No przede wszystkim z perspektywy tych, tych lat doświadczeń, jakby nie było w serwisie, który jest, ma charakter rekrutacyjno-społecznościowy, no nie da się ukryć, że gdy rozpoczynałem w dwa tysiące dziewiątym pracę właśnie w dziale sprzedaży, to była też sprzedaż telefoniczna, wykonując telefony, pamiętam jeszcze dodatek papierowy właśnie Gazeta Praca, czy też właśnie ogłoszenia na przykład w JobPilocie, czy na pracuj kropka p l, to były źródła powiedzmy klientów, gdzie wykonując telefony tak naprawdę na hasło, w, tym, w, tym, w tamtym wypadku Golden Line, może trzech na dziesięciu klientów kojarzyło, czym to jest. Niektórzy myli, mylili w dalszej fazie, nie wiem, z Amber Gold albo z zespołem Golden Life, bo też taki zespół istnieje, nie wiem jak się teraz ma. Natomiast raz, że to że była po prostu świadomość tego typu, ten rynek inaczej wyglądał, jeżeli mówimy o rekrutacji i employer brandingu, na takiej zasadzie, że mamy swoje sprawdzone narzędzia, mamy ogłoszenia, ludzie walą drzwiami i oknami, bezrobocie było oczywiście, ta stopa bezrobocia była znacznie wyższa, teraz mamy stopę poniżej, poniżej dziewięciu procent, natomiast ja obserwuję, że przez te lata Ta percepcja firm, i to też pokazują raporty, raporty, które czy Golden Line, czy firma bodajże D B M Polska, czy Lee Harrison wypuszczała taki raport, gdzie dziewięćdziesiąt siedem procent polskich rekruterów, mówimy o polskich realiach, bo raportów zagranicznych jest mnóstwo, ale warto to odnieść do, do naszej specyfiki. dziewięćdziesiąt siedem procent firm przyznaje w tym badaniu, że korzysta z mediów społecznościowych w rekrutacji, w budowaniu wizerunku. Tutaj oczywiście najczęściej z perspektywy tej takiej biznesowej, specjalistycznej jest właśnie LinkedIn Golden Line, natomiast te wszystkie media typu, nazwijmy to bardziej, bardziej luźne, Facebook, Instagram, Snapchat, też przykłady obserwujemy sobie bardzo intensywnie, bo praca w charakterze takiego doradcy, konsultanta, szkoleniowca i co mi sprawia ogromną satysfakcję, wymaga bycia non-stop na bieżąco. Po prostu jeżeli faktycznie mamy być równorzędnym partnerem, to musimy naprawdę wiedzieć albo i wybiegać dwa kroki do przodu przed tak. rynkiem, że te nowe firmy coraz chętniej wchodzą w nowe media, natomiast przede wszystkim wchodząc w ogóle w media społecznościowe, żebyśmy też się dobrze zrozumieli, ja jestem entuzjastą, ale też z odrobiną rozsądku. Warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy tam jest w ogóle, czy tam są ludzie, których my szukamy, to, to po pierwsze, czy po drugie, czy my mamy zasoby w ogóle w naszej organizacji, żeby te działania w mediach społecznościowych prowadzić. Mam na myśli to, że jest mnóstwo firm, które na przykład zakładają sobie profil, czy na Facebooku, bo powiedzieli, że na przykład yy, grupa P Z U ma mnóstwo followersów na Facebooku, im się to spina rekrutacyjnie, wizerunkowo, załóżmy sobie profil na Facebooku albo na LinkedInie. Natomiast komunikacja w mediach społecznościowych to jest dialog. To jest dialog pomiędzy nadawcą i odbiorcą. Natomiast jeżeli my zakładamy sobie profil tylko i wyłącznie, żeby on był naszą piękną wizytówką, jakakolwiek by ona nie była, jakie piękne zdjęcia, to y, ta obecność w naszych social media nie ma większego y, sensu. Chodzi przede wszystkim o budowanie właśnie tej relacji, nawet swoistego właśnie networkingu, budowania y, społeczności i prowadzenia z nią dialogu. Wówczas y, te działania w mediach społecznościowych mają sens.
No właśnie, czyli zmierzając do brzegu, zmierzając do brzegu, powiedz mi, yy, bo tak tutaj też ciekawą rzecz napisałeś, że działania offline'owe, ten wizerunek w świecie wirtualnym nie przyniesie rezultatu, jeśli nie zachowa spójności w twoich realnych aktywnościach. I tutaj są różnego rodzaju takie spotkania, wydarzenia typu twarzą w twarz z kandydatami, targi pracy. I to jest rzecz, która no, z jednej strony taka wydaje się normalna, naturalna, ale to, co obserwujemy, bo my obserwujemy to jako ci networkerzy, że, że to nie jest takie znowu trywialne. Na tych stoiskach, czy na konferencjach, czy na targach są ludzie, siedzą, czekają, prawda, aż ktoś do nich podejdzie, zagada, są mało aktywni. Czy, czy tutaj widzisz, że, że ta spójność te osoby z rekrutacji zachowują, czy jednak też warto by, żeby troszeczkę byli bardziej aktywni, bardziej tacy No mówię, stosunkowo łatwo kogoś zaczepić na Golden Line, na Golden Line, czy na Facebooku, czy na LinkedInie. W realu już podejść, uśmiechnąć się, wyciągnąć dłoń już nie jest takie proste. Czyli widzisz deficyty, jak to w ogóle odbierasz?
Tak, no pewnie trzeba to rozgraniczyć na różnego rodzaju branże. Ja mogę się wypowiedzieć właśnie w kontekście branży H R-owej. Faktycznie jako też były H R-owiec, który um, odpowiadał za organizację stoiska targowego i kontakt z kandydatami, ale też osoba, która właśnie przez lata obserwowała, była na różnego rodzaju targach, mniejszych czy większych. Teraz mamy też, nazwałbym to takim renesansem targów. Zresztą tutaj, w tej scenerii na Stadionie Narodowym też jedne targi się odbywają i ja obserwuję coś takiego, że z jednej strony te stoiska są coraz bardziej, coraz bardziej zaplanowane, coraz więcej fajerwerków, gadżetów na tego typu miejscach się pojawia. To po pierwsze. Po drugie, faktycznie, jeżeli mówimy o takim radzeniu sobie z tą sytuacją, to bardzo pomaga, wielu, wielu moich rozmówców podkreśla właśnie z branży H R, że im na przykład pomaga, jeżeli mają wsparcie ze strony innego działu, który poszukuje. Załóżmy, jesteśmy firmą z branży I T i to też jest kwestia takiego, powiedzmy, autorytetu, że jeżeli jest jakiś szef projektu, człowiek, który bezpośrednio rekrutuje, on jest z nami na stoisku, to też łatwiej nam jest znajdować ten pretekst do rozmowy, nazwijmy, nazwijmy to, bo faktycznie dominuje. Nie chciałbym, bardziej wolałbym mówić o rozwiązaniach niż o problemach, ale faktycznie jeszcze pewnie trochę czasu potrzeba, żeby takie nastawienie typu jedziemy na targi, siedzimy i kandydaci do nas, do nas przyjdą, jeszcze pewnie w niektórych kręgach pokutuje, ale myślę, że to się samo nakręca, bo potrzeba jest matką wynalazku i jeżeli firmy mają na przykład takie rzeczy angażujące typu e, mamy jakiś konkurs dla was, przyjdźcie do naszego stoiska, tak, zróbcie coś, jakieś zadanie praktyczne sprawdźcie, wtedy mają ten powód.
Mhm, mhm, mhm.
W networkingu, mam wrażenie, jest e, ważny powód tego kontaktu, dlaczego powinieneś się na naszym stoisku e, pojawić, a nie tylko, że dobra, mamy dla ciebie oferty pracy.
Mhm. Mhm. Tak.
I ja mam takie wrażenie, że inne firmy robią sobie taki wzajemny benchmark, podpatrują swoje właśnie działania, starają się implementować pewne praktyki.
Mhm.
I tutaj ja też widzę duże światełko w tunelu, że to w coraz lepszym kierunku przebiega.
Mhm. Słuchajcie, myślę sobie, że już sporo żeśmy się dowiedzieli. Mieliście tutaj Jacka do, do, do okazji z nim porozmawiać w kuluarach. Myślę, że jeszcze po tym naszym spotkaniu jeszcze będą, tak, jeszcze Jacek, a później idziemy oczywiście jeszcze na tą naszą kolację.
Jestem później, także zapraszam.
Także ogromne oklaski, bo sporo dobrej wiedzy i sporo rzeczywiście ciekawych spostrzeżeń.